No dzień dobry. Dzień dobry. Zaczynamy ten dzień, co? <laughs> Dobra, kochani, jest 7:58, 8. Także wstajemy, ogarniamy się, bo trochę dzisiaj jest do ogarnięcia. Słuchajcie, niezmiernie od nie wiem ilu już, ale używam w sumie tego samego. Do mycia buźki CeraVe, ten oczyszczający. Do Ordinary. To jest taki kwas niacynamid, on chyba ma 2%. Nie wiem, ale jest mega spoko na pryszcze. No i co? I pamiętajcie, żeby codziennie smarować się SPF-em. Nikoś, ciebie też posmarować. <laughs> Najlepszy podkład, słuchajcie, ever. Genialny jest. Tak, słuchajcie, na mega szybko się ubrałam i zapierdzielam do urzędu. Później wracam do domu i normalnie robię z wami śniadanko na TikToku. Także, czy Jezus, wytrzymasz tą chwilę? Chyba wytrzyma. <laughs> Ale już był na spacerku. Jak coś. Spokojnie. Jak tu, słuchajcie, w urzędach totalnie nic nie załatwiłam. Także <laughs> słuchajcie, pójdę sobie do Starbucksa po kawę, bo już mam dosyć. I w sumie to napiłabym się kawy. Takiej nie z domu kawy. Dobra, słuchajcie, Patryk przyjechał, kawa dostarczona i miałam ochotę na taką kawkę poza domem, bo naprawdę dawno nie piłam takiej, a urząd jak zwykle, no tak jak mówiłam, niezałatwiony, <laughs> także przeszłam się po Piotrkowskiej. Moja atrakcja od rana. No, wracamy do domu, robimy live'a śniadaniowego.
Przejście. Puh. Dobra, kochani, ja już jestem w domu i odpalam live'a śniadaniowego. Musiałam się, słuchajcie, przebrać niestety, bo wylałam na siebie kawę. <laughs> To jakby u mnie normalka. Wylałam na siebie kawę, także ogarniamy to i słuchajcie, lecimy z tym dniem dalej. A dzisiaj, słuchajcie, na śniadanko zrobimy sobie takie a la pancake'i. Pancake'i z serem, szynką w środku. Myślę, że będzie mega fajnie, bo nie widziałam czegoś takiego jeszcze w wersji fit, także spróbujemy to zrobić i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, bo już jest, kurde, 10:20. Lecimy, lecimy, słuchajcie. No, a moja kawa... No comment. <laughs> W ogóle zobaczcie mój ołtarzyk, w ogóle ta świeczka to jest jakiś jeden wielki hit. Kupiłam ją w TK Maxie. Co prawda nie była dosyć tania, ale bardzo fajnie to się do kuchni prezentuje. No i też do przepisów będę chciała użyć jej jako po prostu dekoracji. No a tu jest cały mój ołtarzyk nutlowa <laughs> i frulowa i wszystkiego. Dzisiaj też nagram Wam, bo to jest nowość na SFD, także dzisiaj też pokażę Wam ten nowy krem czekoladowy, bo to jest krem czekoladowy kilogramowy, kilogramowy, kurde, krem. Zawsze, słuchajcie, jak w ogóle zaczynam live'a, to sobie odpalam światełka, odpalam sobie ledy, żeby było nam wszystkim tutaj fajnie, miło i żeby się fajnie też oglądało. Także zawsze to robię. Ustawiam sobie statywik, żeby też było fajnie. Także statyw ogarnięty, to ogarnięte. No i co? I muzyczka. Także idę włączyć muzyczkę i zaczynamy, słuchajcie, śniadanko. 15 minut kwadransu studenckiego, ale to przez załatwienie spraw rano. To się nie liczy, okej? <laughs> A, no i jakieś fajne oksy trzeba na dzisiaj wybrać. No. Także zobaczcie teraz przebitki z naszego live'a. O kurde, co ja zrobiłam? O kurde. Nikolas, weź, bo ja kurde, tutaj jest szkło.
Nakładamy naszego pancake'a na patelnię. Nakładamy naszego pancake'a na patelnię, o, okej. I jak już nałożyliśmy, to teraz szybciutko plasterek szyneczki na to leci. Proszę bardzo, trochę można sobie tutaj ubić. Okej. I przykrywamy znowu masą. I przykrywamy to co znowu masą pancake'ową. Zobaczymy, ile nam tych pancake'ów wyjdzie. Ale fajne wyszły! Ej, Jesus, zarąbiste! Słuchajcie, śniadanko zakończone. Bardzo fajne w ogóle wyszło. Teraz troszeczkę obowiązków domowych, składanie prania <laughs> i te sprawy, więc złożę sobie pranko. No i słuchajcie, w sumie chyba pójdę najpierw na mały trening, a później co? A później się trochę pouczę, słuchajcie, do tego mojego kursu. Więc najpierw to, potem to. Dzisiaj taki dzień trochę zamotany, ale myślę, że będzie fajnie, bo jeszcze mam parę rzeczy do ogarnięcia. No i co? I przetestuję w ogóle dzisiaj te wege burgery, które otwieraliśmy sobie w paczce z SFD. Ja właśnie, słuchajcie, oglądam sobie Mojego vlogaska pierwszego. Nie jest idealny, bo wiadomo, to wszystko będziemy poprawiać. Już wiem, co jakby chciałabym dodać do tego vloga, czego bym już nie chciała, ale dobra, nieważne, patrzcie to. No kochani, dzisiaj Wam pokażę, co mam słodkiego w szafce. Puf, Nikolas! <laughs> Mam super moce i nie zawaham się wejść do tej szafki. <laughs> To pa, to pa, ja cię zamknę. No weź ogon. Weź ogon, czekaj, zrobimy taką przebitkę. Czekaj. Ej, słuchajcie, plany się delikatnie pozmieniały, bo z tego co widzę, to słuchajcie, moja Ola ma zajęcia o 19:30, a ja takie zajęcia muszę też odbywać jako praktyki na mój kurs instruktora fitness, więc mam brzuch, uda, pośladki, słuchajcie, na godzinkę 19:30 i w sumie to nawet lepiej, bo teraz się jeszcze chwilkę pouczę i w sumie odpalę sobie live'a obiadkowego. Zjadłam sobie, słuchajcie, tak naprawdę teraz na szybciutko jogurt, bo w sumie nie chciało mi się już dorabiać tych pancake'ów. Mówię w sumie, dobra, będę miała do czegoś innego później tą mozzarellkę, bo tak jak Wam mówiłam na live'ie, ale pewnie o tym nie wiecie, to gdzieś tam sobie, słuchajcie, zostało mi składników, miałam sobie dorobić te pancake'i, ale finalnie w końcu miałam ochotę na coś słodkiego, więc zjadłam sobie jogurcik z owockami i ten, ale to tak na mega szybko, bo też Patryk wpadł do domu na chwilę. Ogarnialiśmy ten film pierwszy i tak dalej, więc musiałam coś zjeść na szybko. <laughs> Także słuchajcie, idę na zajęcia do Oli na brzuch, uda, pośladki. To jest mega spoko, to są w ogóle mega spoko zajęcia też dla początkujących osób. Dostosowuję się, słuchajcie, na takich zajęciach tak naprawdę do każdego poziomu, czyli i dla początkujących, i dla średnio zaawansowanych też będzie super takie zajęcia. Ja, jako że jestem powiedzmy już bardziej zaawansowaną osobą na takich zajęciach, to naprawdę świetnie się bawię, to po pierwsze, a po drugie spalamy tkankę tłuszczową, więc w ogóle super. No to co? Ja teraz, słuchajcie, sobie pójdę do nauki trochę, tak mi się wydaje, że będzie spoko, jak teraz się pouczę, bo muszę ogarnąć anatomię. Anatomia, to jest, słuchajcie, to pamiętajcie, że właśnie instruktor fitness to nie jest taka łatwa sprawa jednak. Jak mi się, słuchajcie, plany pozmieniały z treningiem, to zrobię sobie kawkę.
A w sumie drugą. Nie spodziewałam się, że będę robiła dzisiaj drugą kawę, ale mam ochotę, <laughs> mam ochotę i w sumie to mam najbardziej ochotę chyba dzisiaj na masło orzechowe. Mam, słuchajcie, dwie moje ukochane kawy, tak naprawdę trzy w sumie, bo jeszcze tutaj bym zaliczyła do tego smaku brownie. I mam właśnie masło orzechowe i krówkę. I w sumie dzisiaj stawiam na drugą kawę, na masło orzechowe. Mega, mega dobra kawka. Ja zawsze sobie słodzę słodzikiem i w sumie ja lubię bardzo słodką, więc daję sobie trzy takie słodziki. No dzisiaj to jest chęć na kawę totalna, słuchajcie. Ale w sumie to spoko, bo... O Jezus. W sumie to spoko. Zrobię sobie kawkę, słuchajcie, i usiądę sobie do tej anatomii. Zobaczymy, jak mi będzie szło przyswajanie tego wszystkiego, bo że wszędzie tu latają kłaki Nikolasa. <laughs> Mleczko migdałowe dzisiaj u mnie do kawy. Albo wybieram migdałowe, albo owsiane. Mówiłam Wam, słuchajcie, że w Kauflandzie jest mleko Tymbark Barista Caramel. Tutaj macie taką właśnie zdjęcie, Wam się wkleja tego mleka. I to jest, słuchajcie, mega, mega dobre mleko. Ja uwielbiam to mleko do kawki, aktualnie mi się skończyło, muszę w ogóle pojechać do Kauflanda i kupić takie mleczko, bo jest mega spoko. Także na pewno sobie muszę dokupić to mleczko do zapasu. <laughs> A na razie zrobię sobie właśnie z migdałowym. Migdałowe też jest spoko, aczkolwiek do kawy najlepiej tutaj owsiane. Jak już kawka taka prawilna, to słuchajcie, z mleczkiem owsianym. Bo z migdałowego w ogóle nie zrobicie pianki. To jest najgorsze. Znaczy przynajmniej mi się nie udaje. Kawka zrobiona. Idę się nauczyć czegoś pożytecznego. <laughs> Orzechowa. Co ja gadam? Tak! Orzechowa. Masło orzechowe. Ej, dobra. Przy nauce to kamera off. <laughs> Dobrze, kochani, właśnie za 15 minut wlatuje Wam w ogóle pierwszy vlog, którego już oglądaliście. Teraz jak to oglądacie, to już dawno po premierze. A my zrobiliśmy sobie, proszę bardzo, wege burgerki. No jestem zachwycona. Zobaczymy jak zaraz jak smakują, ale to już zaraz się dowiecie. Dobra, słuchajcie, właśnie obejrzałam na telewizorze <laughs> mojego pierwszego vloga.
O! Myślę, że wyszedł fajnie i myślę, że będzie więcej fajnych rzeczy. Tutaj dajcie znać koniecznie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze właśnie na tym kanale zobaczyć. Co byście chcieli, żebym tutaj jeszcze robiła. Ja teraz zabieram z Was ze sobą oczywiście na trening do mojej ukochanej Oli. <laughs> Ola ocenia filmik. <laughs> Ja już, słuchajcie, w domku ogarnięta prawie, bo nie wykąpana ani nic, ale jeszcze będę dla Was nagrywała mały przepis. No i co? Brzuszek zrobiony, tyłek zrobiony. Mam nadzieję, słuchajcie, że w Was motywacja też jest. Trzymam za Was mega kciuki. Lećcie, słuchajcie, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z siłownią, to naprawdę bardzo Wam polecam takie zajęcia. Są super. A ja, słuchajcie, zapraszam Was jeszcze na mały przepis na posiłek potreningowy.
No i słuchajcie, tak wygląda moja kolacja. Wzięłam sobie jeszcze kaszkę proteinową, bo jeszcze mam mega ochotę na coś słodkiego, tak jak zawsze po treningu. A ja dziękuję Wam za dzisiejszego vloga. Zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie koniecznie w komentarzu to, o co Was prosiłam wcześniej, czyli Wasze propozycje, co tutaj jeszcze możemy na tym kanale zdziałać. No i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wpadajcie tutaj na TikToka, Instagrama, a ja Was całuję i widzimy się w następnym vlogu. Bye!